Są naprawdę super.
Ruszam w miasto, żeby zapytać Was o ocenę Nike'ów Majków z M&M's.
W skali tak 1 do 10.
No takie 9 na 10, bardzo kolorowe.
Taki 9 na 10. Drugi mamy tutaj brązowy. 9 mamy na 10, tak? Dobrze. To dziękuję bardzo w takim razie. No i do zobaczenia.
A to jest custom od podstaw, czy...
Od podstaw zupełnie. Szyte na nowo.
Widziałem właśnie ostatnio, jak robili takie wszystko ręcznie, wszystkie szwy przeszywają własnoręcznie.
Tak. To właśnie te ręce robiły.
Super.
1 do 10.
No mi się bardzo podobają.
O.
No jeżeli ktoś jest fanem M&M'sów, to 10 na 10 w takim razie. Bardzo fajne.
To custom?
No, co myślisz?
Spoko.
Popatrz, zobacz.
Nie no, mega spoko. Fajnie wyglądają.
<laughs> Czyli co, możemy użyć, słuchaj, twojej opinii?
<laughs> Mega spoko. Tak, oczywiście, oczywiście.
Fajnie, dzięki.
Powodzonka.
Zapraszam na projektant butów.
Dobra, zajrzę.
Mega fajne, mi się podobają. Podoba mi się kolorystyka.
Cześć, jak masz na imię?
Hej Adam.
Adam?
Hej, Amina.
Emia.
No generalnie są takie na pewno bardzo hipsterskie. No niekoniecznie spasowane dla mnie, ale myślę, że dla młodych ludzi jak najbardziej mogłyby odpowiadać. W skali 0-10 daję taką siódemeczkę bezpieczną.
Świetnie, super. Bardzo wam dziękuję.
Dzięki.
Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Projektant butów Majk Novak. M&M's. Nike Majki. Myślę, że Wam się podobają. Dajcie znać w komentarzu i przychodźcie do Warszawy, bo wtorek, 1 sierpnia.
Ekstra są, w sensie mi się podoba kolorystyka bardzo. Jakby nigdy nie widziałem takich kolorowych, nie?
Aż tak bardzo kolorowych, rozumiem, no.
No. Z reguły są, wiesz, białe, nie? Całe białe.
Ale fajne, powiem ci, to też jest jakiś...
Znaczy to też są, nie wiem jaki to jest dokładnie model, ale to są takie summer, nie?
No. Super. Czyli co? Dyszka będzie od ciebie?
Dycha, no, dycha.
To, co Mike lubi najbardziej. Powiedzcie teraz, jak wam się podobają?
Świetne. Świetne.
Słuchajcie, dziękuję bardzo, bo fajnie, że spotkałem tutaj bardzo miłą grupę osób. Skąd jesteście? A, czyli nie z Warszawy, a ja dzisiaj pierwszy raz w Warszawie tutaj z odcinkiem i mam tutaj grupę z Myśliborza, także fajnie, że jesteście. Dziękuję wam bardzo. I raz jeszcze mówicie 1 do 10, ile? 10. 10 <laughs> na 10. Fajnie i w kontakcie.
Dziękuję bardzo wszystkim, którzy poświęcili mi troszeczkę czasu, odpowiedzieli na moje pytanie, wystawili swoją ocenę. Teraz proszę Was, którzy oglądacie ten film, dajcie znać, co myślicie, jak Wam się podobają. Zostawcie proszę koniecznie komentarz, no i napiszcie, w którym mieście robimy kolejny finał.